Siemanko wszystkim na naszym kanale. Kochani, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie pirotechnikę, którą dostałem kiedyś od widza. Jest to zabytkowa pirotechnika, czyli można powiedzieć, że dzisiejszy odcinek jest to retro wspominka. Mianowicie w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie dwa rodzaje moździerzy. Skupimy się głównie na tym moździerzu. Ten moździerz będzie jako bonusik, a więc zacznijmy od bonusa. Ale zanim przejdziemy do testu recenzji takiego małego moździerzyka, od razu krótkie sprostowanko. Niestety pierwsza mowa początkowa, którą nagrywałem przy naszym murku, niestety nie zapisała mi się, nie wiem czemu, czy to wina karty pamięci, czy może jakiś błąd kamery, więc nagrywam jeszcze raz, żebyście później nie byli zdziwieni, że za pomocą magicznej różdżki przeniesiemy się w zupełnie inne miejsce. A więc na pierwszy ogień idzie taki malutki moździerzyk. Podobno taki mały moździerz kosztował od 40 do 50 zł. Moździerz był produkowany przez firmę Brightsky, fajerwerki z Litwy, klasa trzecia. No i mamy tutaj prawdopodobnie certyfikat CE, ale mi to bardziej podchodzi pod China Export. Nec na taki malutki moździerzyk jest to 180 gram. W środku mamy 6 kuleczek, co daje nam 30 gram na jedną kuleczkę. I tak jak powiedziałem, odpalamy to wieczorkiem, bo to są szeleczki efektowe, takie stare szeleczki, czarne jeszcze. Pachnie starodawną pirotechniką, taka widać typowa chińska pirotechniczka. I teraz tak, zastanawiacie się, dobra Machony, masz moździerz, a gdzie jest rura do tego moździerza? Mianowicie to jest tylko dodatek do moździerza, tak zwany refill set, czyli dodatek. Prawdopodobnie nie dostałem tego, nie miał. Kupuje się oddzielny cały zestaw, gdzie mamy rurę i szelki. I w tym momencie, kiedy nam się po prostu skończą szelki, żeby znów nie płacić za rurę i szelki, kupujemy tylko sam taki secik. Więc już druga rura nam niepotrzebna, kupujemy same szeleczki. No więc tak naprawdę, jeśli ktoś ma z was rurę, to nie potrzebujecie kupywać już rury z szelkami i płacić ekstra, tylko kupujecie po prostu taki mały secik z szeleczkami i sobie strzelacie. Tak jak powiedziałem, to przetestujemy wieczorkiem. Niestety będę zmuszony nagrywać tą kamerą, bo dzisiaj nie mam żadnego wspólnika, chyba że mi się uda jakoś Lumixem nagrać, a wiecie, Lumix zdecydowanie lepiej nagrywa. Ale żeby nie było, teraz przejdziemy sobie do drugiego moździerza. Dostałem go od widza, za co serdecznie dziękuję. Jest to, przepraszam, jest to moździerz Scream, tylko od Brightsky. Ja kiedyś podobny testowałem z kadarką i z chłopakami, tylko to był moździerz od Funke. Ten jest od Brightsky z Litwy. Nawet mamy napisane Whistling Salute Shells, czyli pisk i huk. No i teraz tak, w opakowaniu mamy 10 kuleczek. I teraz tak, 10 na pewno jest, mi się zdawało, że 12, zaraz poczekajcie, policzymy. Tak, w środku jest 10 kul. I teraz tak, co mamy ciekawego? F3, oczywiście China Export, China Export. I za taki moździerz kiedyś trzeba zapłacić od 80 do 100 zł. I teraz tak, łączna ilość szneku na taki moździerzyk jest to 300 gram. 300 gram podzielić na 10 daje nam 30 gram na szeleczkę. W rzeczywistości ile było? A więc zobaczcie teraz, kochani, ile tego wszystkiego mamy. Pamiętajcie, że nec to nie tylko mieszanina odpowiedzialna za wybuch, ale też pozostałe dodatki, które się palą. A więc zobaczcie sobie najpierw, ile mamy liftu. Lift to jest czarny proch odpowiedzialny za wystrzał naszej kulki, żeby wyżej po prostu poleciała. To jest to czarny proch. Następnie mamy coś takiego białego. Jest to substancja odpowiedzialna za pisk w naszej szelce. Oczywiście mamy jeszcze lont. Jest to lont średnio palny, nie jest ani wolny, ani szybko palny. Jest taki może średnio, 5 cm na sekundę, ciężko mi jest go określić. Mamy lont. Pamiętajcie, im dłuższy lont i wolniej się pali, tym jesteśmy bezpieczniejsi. Pamiętajcie, to jest bardzo, bardzo ważne, że podczas odpalania, żebyśmy mieli czas po prostu, żeby się oddalić na bezpieczną odległość. No i teraz pewnie wszyscy czekają, niecierpliwią się, ile ta szelka ma teraz mieszaniny odpowiedzialnej za wystrzał, a więc proszę bardzo, nie jest to wielką tajemnicą. Jeśli wszystko razem podsumujemy, da nam to około 23 gramów mieszaniny, więc do 30 niestety troszeczkę brakuje. Przedtem jak pierwszy raz nagrywam mowę wstępną, powiedziałem, że jest 12 kul, wychodzi 25 gramów na szelkę. No i wtedy by mniej więcej pasowało 25 a 23, ale 23 a 30 to troszeczkę brakuje. Więc nie będę przeciągał, jestem zresztą ciekawy, jak te moździerze starodawne strzelałem. Ja wam tylko powiem jedno, szkoda mi jest, że już moździerzy nie ma, są to retro wspominki, jeszcze gdzieś tam idzie kupić, ktoś może jeszcze jakąś kolekcję posiada, odsprzeda kolekcjonersko, gdzieś tam jeszcze na bazarze, coś tam jeszcze idzie jakoś dostać, ale to już nie jest to, to nie jest to, to kiedyś chodziliśmy na pierwszy lepszy sklep, kupowaliśmy jak chcieliśmy. Teraz po prostu zakupić moździerz jest naprawdę bardzo, bardzo trudno, chyba że ktoś sprzedaje je kolekcjonersko, czyli można sobie kupić i postawić po prostu na półeczce, żeby sobie leżały i może w przyszłości komuś też odsprzedać. Tylko pamiętajcie, taka drobna sprawa. Sprzedaż nowych rzeczy jest opodatkowana, czyli jak ja coś sprzedaję nowego komuś, muszę od tego odprowadzić podatek. Chyba to jest 23%. Więc nawet tak kiedyś Ator mówił o takich rzeczach, że jeśli się sprzedaje, to lepiej sprzedawać używane. Czyli jak mamy na przykład grę, to wystarczy ją otworzyć, no i w tym momencie jest gra używana już, bo już nie ma folii. A co z tego, że nie była wkładana do CD-ROMu, sprzedajemy używaną i od tego już podatku się nie odprowadza, a za nowe rzeczy się odprowadza podatek, więc miejcie to na baczności. Z pirotechniką nie możemy powiedzieć, że to jest używane, bo jeśli pirotechnika będzie używana, no to już będzie wystrzelona, nie?
Chyba że ląd podpalić delikatnie i zgasić i... No panie, no panie, no używana, no zgasło, no. Niemiec płakał, jak sprzedawał, kochani. Teraz cudownym sposobem przeniosę was pod murek, a później pod koniec zobaczycie sobie, bo ja już wiem, ile ten moździerz hukowy wyciągnie decybeli. Oglądajcie, zdziwicie się, naprawdę moździerzyk był tip-top, przypomina mi Firce Devil, tylko o wiele droższy i trudniej był dostępny. No i tak, a ja lecę sobie powoli na górkę i zobaczycie na sam końcu scenę, jak odpalam na górce do wody i zobaczymy, czy na tej wielkiej polanie od tej górki jaka będzie różnica w decybelach. A więc nie będę przeciągał, bo pewnie już tam kiedy ten gruby skończy imbulator pierdzielić. A więc kochani, serdecznie was zapraszam do oglądania i tym cudownym sposobem przenosimy się do następnej sceny. Lekcja, jak powinniśmy prawidłowo odpalać moździerz. Stawiamy rurkę przede wszystkim na płaskiej, niepalnej powierzchni, żeby nam się nie przewróciła. Nie odpalamy jej w taki sposób, bo nam się za szybko rura zniszczy. Bierzemy szeleczkę w taki oto sposób. Nigdy się nie nachylamy. Aplikujemy. Pamiętajcie, żeby nic nie było nad nami. Odpalamy i uciekamy na bezpieczną odległość. Ląd. Ciężko powiedzieć, czy szybko palny. Aż tak szybko się nie pali. Jakoś zwierzęta się nie boją dla tych wszystkich machony straszy zwierzęta. Bo i takie komentarze są. Jakoś i ptaszki, i żabki sobie dalej rechoczą, chyba są przyzwyczajone do tego huku. Co do moździerza, pisku aż takiego wielkiego nie było. Ale powiem wam, w powietrzu szelka dała radę, naprawdę mocna. I teraz co powinniśmy zrobić po takim wystrzale? Pierwsza rzecz, odchodzimy. Ewentualnie, te akurat szelki nie zostawiałem zbytnio dużo syfu, ale najczęściej wyrzucamy ten syf, bo każda szeleczka zostawia troszeczkę papieru i ten papier się zbiera, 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 aż później te szelki mają problem z wylotem i po prostu wybuchają przy samej ziemi. I pamiętajcie, dobra rada. Po tym jak szelka wystrzeliła, w środku może tlić się kawałek papieru rozżarzonego. Więc w tym momencie, jeśli weźmiecie szelkę i wrzucicie ją tam od razu, może nastąpić do eksplozji, bo po prostu ten ląd się zapali. Zapali się od tego żarzącego jakiegoś tam papierku i może od razu wystrzelić, więc pamiętajcie, złota zasada. Jak będziecie aplikować, no to róbcie w taki sposób. Wkładacie, bo nawet jak ktoś pójdzie nie tak, to wystrzeli. A taka szelka, uwierzcie mi, potrafi zrobić naprawdę duży damage, jak wystrzeli na przykład komuś twarz.
Więc to tyle, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. Teraz zobaczmy, jak taka szeleczka poradzi sobie z tą taką piękną amerykańską trawą. Ja rurę odkładam, bo jest jeszcze ciepła, nagrzana. Tam chyba nie ma papieru. Bierzemy sobie moździerz, szeleczkę. Zaraz już przyleci. O, mamy szeleczkę. No i idziemy sobie gdzieś tutaj odpalić ładnie w trawkę. Szukam takiej ładnej amerykańskiej, tam za blisko samochodu jest. Chyba tutaj będzie idealnie. Czekajcie, muszę tylko rozwinąć ten dzyndzelek. I patrzę, patrzę, szukam, szukam takiej idealnej trawki. Dobra, zaryzykuję przy tym samochodzie. Mam nadzieję, że nic się złego nie stanie, bo tu jest taka najładniejsza ta trawa. Zobaczcie. O, jaka piękna trawunia. Achtung! Minen! Ło! Ło! To wali jak te screamy normalnie te. Może sobie staniemy. Powiem wam, że te szeleczki, screamki strzelają bardzo podobnie do szelek Firce Devil. Naprawdę powiem wam, że moc jest kozacka. A teraz coś, na co wszyscy czekają, test na decybelomierzu. Zobaczymy, ile taka szelka potrafi wyciągnąć z odległości 5-6 metrów przy tym murku. Kiedyś ten mur się sypie, bo tam już jest zaraz większa dziura. A później pojedziemy na nasze drugie miejsce i zobaczymy, ile na otwartej przestrzeni nam taka szeleczka pokaże. I później jeszcze wrzucimy sobie jakąś szeleczkę do wody, ewentualnie z dwóch szelek sobie jakoś tam luzem odpalimy. Ewentualnie piach jest dość mokry, to będzie dość głupi pomysł. Może coś po prostu jeszcze wysadzimy, a resztę szelek po prostu sobie zostawię, a wieczorem lecimy z tymi szeleczkami efektowymi. Nie mogę po głupiemu, w głupi sposób podpalać te rury, bo jak rurę zniszczę, to wieczorem nie będę miał po prostu z czego odpalać. A więc zobaczmy teraz, ile ta szelka wyciągnie przy tym murku i mam nadzieję, że ten murek się nie zawali i nie będzie przypału, bo jak nie, to ojciec mnie po prostu...
128,8. Jest to wynik naprawdę pirotechniki z najwyższej półki. I teraz zobaczcie, możecie obstawiać w międzyczasie w komentarzach, jaka będzie różnica. Ja obstawiam, że na tamtej górce będzie około 124 decybeli. Będzie strata 4 mniej więcej decybeli. A wy w tym momencie możecie napisać i widzimy się po krótkiej przerwie i zobaczymy, czy wasze wybory będą trafne. A więc sprawdźmy to. Ląd 3 cm na sekundę. 124,2. A więc ten teren, tutaj gdzie strzelamy, patrzcie, jaką dziurkę zrobiło. Widzicie? Tu jak padła jaka dziura jest. O, cała zapalniczka chodzi. A więc ten teren, kochani moi, zooma sobie wziąłem na mordę. Ten teren, kochani, wycisza o 4 decybele, więc widzicie, jaka jest różnica, jeśli odpalamy przy murze, kiedy ta cała fala uderzeniowa akustyczna się odbija od muru i leci w naszą stronę, a co innego jak jest tutaj, gdzie ta fala po prostu częściowo wbija się w ten piach i się rozchodzi w różne strony. Widocznie ceglany mur z jednej strony i z drugiej strony, a czy z jednej strony i z drugiej strony jest budynek, lepiej oddaje akustykę. No to co byłoby, gdybyśmy tam odpalili taką szelkę, gdzie jest ten eternit, gdzie mamy z jednej strony mur, z drugiej strony mur i z przodu jest mur. Wtedy był naprawdę wynik dość mocno zaskakujący. Teraz lecimy, wrzucimy szeleczkę do wody i postaram się znaleźć garnek, bo wszystkie garnki ktoś nam stąd pokradł. Jeszcze jeden wiem, że był gdzieś schowany i postaram się pod garnkiem i w wodzie. Powiem wam, cały ten teren pływa, przyszła w nocy taka dość mocna burza i wszystko pozalewało, więc na końcu wam po prostu nagram tą scenę, jak naszą ścieżkę zalało do tego miejsca. Ja wiem, kochani, że to nie jest temat związany z tym odcinkiem testów i recenzji, ale zobaczcie, ile tu jest wody. Za tymi krzakami wszędzie stoi woda. Normalnie pole ryżowe. Dlatego mówię, zwróciło to na moją uwagę, bo idzie tutaj właśnie rura. Jak możecie usłyszeć, słychać tak jakby koń szczał na blachę. Zobaczcie. Pierwszy raz. Proszę. Widzicie?
Więc jestem naprawdę w mega szoku, że tutaj woda leci z tej rury. Tak, to wszystko jest pozalewane. Ale żebym tutaj zaraz orła nie wywinął, idę właśnie, dochodzę do naszej miejscóweczki, gdzie będziemy testować szeleczki. To i tak muszę wyciągnąć szeleczkę, patrzcie. Jest nasze miejsce. Okej, odpalamy. Tu nawet woda jest. Ładnie poszło. Walnęło jak grom. Jak gromidło. I udało mi się poza tym garnek znaleźć, więc ostatnia szelka pójdzie pod nasz garneczek. Achtung! Milan! Uuu. A co to się teraz stanęło? Nie mam żadnego pojęcia. Nie udało się. Tak jakby coś poszło nie tak. Coś poszło nie tak. Multum dymu. Tutaj jest szelka. Czyli coś musiało być z szeleczką. Więc tym pięknym oto akcentem niestety już pozostałe dwie szelki zostawiam w domu. Nie mam już na co odpalić. Żegnam się z wami. Jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapę w górę. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu naszego kanału. W wolnej chwili wbijajcie do naszego sklepu. Podziękowania dla widza za te retro moździerze. Jak miałbym ocenić ten moździerz hukowy? Od 1 do 10 daję im 8. Byłaby ósemka z plusem, gdyby nie ten przypadek, co tutaj się stało. No ale no cóż, to jest pirotechnika. Czasami w ogóle szelki nie wybuchają na niebie i spadają komuś na głowę. I zaraz pewnie, zaraz, zaraz, Machony, chwileczkę, zapomniałeś o czymś. Tak, zapomniałem. Zapraszam was teraz na bonusową część i odpalimy sobie te moździerzyki efektowe. A po drodze wam pokażę tą ścieżkę zalaną. Ja nie wiem, jak ja w ogóle wrócę. Muszę chyba tą samą drogą wracać, co przyszedłem. A więc widzimy się po krótkim cięciu. Człowiek sobie drepcze, drepcze do samochodu. Chce sobie normalnie, legalnie dojść ścieżką, a po drodze spotyka takiego psikusa o nazwie Zalana Droga. No zobaczcie, i bądź teraz mądry i pisz wiersze, jak tu to coś ominąć. Zobaczcie.
Tu by tylko kaczor się przydał. To wszystko pływa, albo tędy muszę przejść po wodzie, albo tamtędy gnać het het naokoło. Jak widzicie, życie Machonego nie jest usłane różami. Widzimy się dosłownie za chwilę, jak tylko to słońce zajdzie. I mam nadzieję, że wieczorem nie przyjdzie jakaś burza, bo się widzę dość mocno zbiera. Dobra, Waś, odpalaj. Za 5 22 jeszcze widno. To była ta hukowa.
No to konkretna była.
No, dawaj kolejną.
Na szpaki w sam raz.
Na szpaki idealna. Dawaj kolejnego wariata. Wakacyjne strzelanie. Powiem ci, to bardziej chyba hukowe, a ten efekt to taki mało widoczny jest strasznie.
No, bo to tak samo klepło jak i tamta.
No. A tego efektu to tam tylko ze trzy ziarenka widziałem. Kto przyjechał?
Wjeżdża.
Co? Huczą dobrze, ale efekt to w ogóle. O. No teraz coś było. Z cracklingiem.
Ale tak delikatne to takie.
Bardziej to jest hukowa. Efektu to tutaj jest tyle, co kot napłakał. Teraz to tam tak naprawdę z 4-5 odłamków tylko poszło. Z efekcikami. Czerwone efekciki i tam mały cracklingiek. Bardziej to jest hukowa szela. Ale konkretnie walą, jeśli chodzi o huk. O! O, tato tak! Tato była dobra, konkretny crackling. Ile tam zostało jeszcze?
Trzy.
O matko bosko.
Tylko rurka ucieka.
Niebieskiej końcówki, troszeczkę takiej palemki brokatowej. Ale głośne są strasznie. Jeśli chodzi o efekty, to tak średnio, ale jeśli chodzi o huk, to huk dobry mają.
O, huk dobry.
Naprawdę dobry. Konkret.
Wysoko.
Wysoko. Takie... Jeszcze ten Lumix jest widny. Jest ciężko nagrywać nim.
I ostatni.
Bo on naprawdę dużo światła pochłania i jest dzięki temu bardzo widny. Ostatnia. Czyli hukowa poszła pierwsza.
I aby wilgotno było, bo wszędzie odłamków leżą żarzące.
Co?
Wszędzie pełno odłamków żarzących.
Tak, widzę właśnie. O tych odłamkach mówiłem wam na początku filmu, że trzeba sprawdzać. Ostatni shells. O! I ostatnia to była konkretna i bardzo duża.
Dwie były w miarę.
Dwie były w miarę, reszta, ale ogólnie głośne są. O tych właśnie odłamkach wam mówiłem, patrzcie. Ile odłamasów jest. Takich właśnie żarzących się. I w rurze, patrzcie. Widzisz? W rurze jest ile odłamków. I wtedy jak się wkłada właśnie szelkę, to może ten właśnie odłamek zapalić ląd i szelkę może od razu wystrzelić, dlatego się zawsze tak wkłada. Więc jeśli chodzi o te nabity do moździerza, kiedyś chodził około od 40 do 50 zł za 6 sztuk. Jeśli chodzi o huk, to naprawdę rewelacyjne. Jeśli chodzi o efekty, niektóre wypadały dość fajnie, niektóre wypadały średnio. Ja wiem, że to ciężko zobaczyć, bo odpalamy no, w takiej pogodzie, jak mam aktualnie, więc to jest dość lipna pogoda, no ale niestety godzina 22 dobija, a niestety w wakacje, jak sami widzicie, o, tam sobie księżyc świeci. Godzina 22 świerszcze i nie możemy czekać, bo tylko 22 stuknie i zaraz będzie Memory 5 997. Więc taka, nie mogę powiedzieć piro zabawka, takie cudo. Za 40-50 zł kiedyś można takie ocenę dać. Siódemeczkę, takie szeleczki, nabiteczki. Nie były najgorsze, naprawdę bardzo głośne i to był plus. Więc ja się z wami żegnam. Wszystkie ważne informacje znajdziecie w opisie. Trzymajcie się ciepło i na razie.